Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to nowość. Jest to gra Niezły Numer od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Do tej pory można było grać w tę grę na Board Game Arena. I właśnie sama grałam w tę grę na Board Game Arena. No jest to taka ciekawa gra typu Sudoku. Jest ona od 1 do 4 osób, od 8 lat i na 20 minut. W pudełku mamy instrukcję do gry Niezły Numer. 4 plansze graczy i one są dwustronne. I właśnie widzimy tutaj takie złote koniczynki i na odwrocie mamy podkowy 80 koniczynek. Czyli w każdym kolorze mamy 20 koniczynek. Mamy czerwone, fioletowe, zielone i żółte koniczynki. Przygotowanie do gry jest banalnie proste. Wybieramy tyle zestawów koniczynek, ile mamy graczy. Ja wybrałam dwa zestawy koniczynek. Dla pierwszego gracza różowy i dla drugiego gracza żółty, czyli dwa zestawy odłożyłam na bok. Zielony zestaw i czerwony zestaw. Równocześnie dwie plansze odłożyłam na bok. I te wszystkie koniczynki, które należą do różowego gracza i żółtego gracza, mieszamy po prostu rewersami do góry, żebyśmy nie widzieli tych numerków. I po prostu takie pomieszane zostawiamy. Następnie każdy gracz wybiera 4 koniczynki właśnie z tutaj naszych dostępnych koniczynek. Przykładowo sobie wybierze pierwszy gracz jedenastkę, dziewiątkę, szesnastkę i trójkę. No i teraz drugi gracz początkowe rozstawienie sobie robi, czyli sobie wybierze takie właśnie liczby. O, na razie mu się udało wszystkie prawie że żółte mieć. Ok. I teraz gracze w rosnącej kolejności tutaj na tych startowych polach muszą ułożyć te swoje startowe liczby. I wiadomo, wybierzemy najpierw trójkę, bo to jest najmniejsza liczba. Teraz sobie wybierzemy dziewiątkę. Potem w trakcie gry będziemy chcieli te liczby sobie ustawiać w rosnącej kolejności, żeby nam się zarówno kolumny, jak i rzędy zgadzały. No tutaj może być akurat trudno drugiemu graczowi, bo tutaj ma dziewiętnastkę i osiemnastkę. Być może trzeba będzie coś przestawić, no ale na szczęście ma czwórkę, czyli dosyć niską liczbę. I tak przygotowujemy rozgrywkę dla dwóch, trzech i czterech graczy, czyli każdy dostaje swoją planszę, swój zestaw koniczynek, które tutaj mieszamy i ich nie widzimy, tych liczb. Następnie wybieramy 4 i musimy je ustawić na startowych polach. W swojej turze gracz wybiera jedną z dostępnych koniczynek zakrytych, ewentualnie zabiera jedną koniczynkę odkrytą i musi ją ułożyć na swojej planszy zgodnie z rosnącą kolejnością, czyli muszą mu się zgadzać liczby w rzędach oraz liczby w kolumnach. Czyli teraz przykładowo sobie pierwszy gracz wybierze koniczynkę ze środka i to jest piątka i on sobie ją położy tutaj, jak najbardziej mu tu pasuje. Teraz drugi gracz wybrałby również sobie tak jakąś ze środka koniczynkę i to jest siódemka.
I on mógłby ją sobie na przykład położyć tutaj. Również mu to pasuje, bo jest 4, 7, a tutaj mamy 7, 10. Oczywiście jak nie będzie nam coś pasowało, to możemy odłożyć taką koniczynkę na środek stołu. Ewentualnie możemy podmienić naszą koniczynkę, żeby mieć większą szansę, żeby potem uzupełnić resztę rzędów i kolumn liczbami w rosnącej kolejności. I teraz znowu byłby pierwszy gracz, on sobie weźmie może tutaj. I to jest 16, czyli troszkę nie bardzo mu pasuje, bo tutaj on ma 16 jako największą liczbę, czyli nigdzie za bardzo jej nie da. Więc on ją odkłada na środek. I teraz taka koniczynka jest odsłonięta i wszyscy pozostali gracze mogą skorzystać właśnie z takiej koniczynki. I teraz drugi gracz sobie weźmie taką koniczynkę i to jest 14 tutaj. I jak najbardziej jest tutaj zachowany porządek. I teraz pierwszy gracz weźmie sobie taką koniczynkę i to jest ósemka. W tym przypadku moglibyśmy sobie dać ją tutaj. I znowu drugi gracz, ale ten gracz zdecyduje się na szesnastkę i będzie chciał się pozbyć tej osiemnastki, przynajmniej na chwilę, chyba że mu pierwszy gracz zabierze tę osiemnastkę i tę szesnastkę gracz położyłby sobie tutaj. Następnie jest pierwszy gracz i on też by chciał sobie pole manewru troszkę poszerzyć, więc weźmie sobie rzeczywiście tę osiemnastkę. Szesnastki się pozbędzie póki co. Pierwszy gracz ułożył sobie osiemnastkę i pozbył się szesnastki, więc teraz kolej na drugiego gracza. On sobie pociągnie i tutaj jest dziewiątka, a więc bardziej pasuje mu, żeby dać tę dziewiątkę tutaj. Koniec gry następuje wtedy właśnie, gdy któryś z graczy zapełni całą swoją planszę i oczywiście te numery będą w rosnącej kolejności, zarówno w rzędach, jak i kolumnach. To wtedy taki gracz wygrywa, a pozostali gracze, którzy mają jeszcze jakieś dziury na swojej planszy, przegrywają. Koniec gry następuje również wtedy, gdy podczas gry zostaną odsłonięte już wszystkie koniczynki. To wtedy również następuje koniec gry, gdy właśnie taka ostatnia koniczynka zostanie odsłonięta. To wtedy wygrywa gracz, który ma najmniej właśnie naszych pól nieuzupełnionych. Czyli wygrywa osoba, która ma najmniej pól pustych. W grze Niezły Numer mamy jeszcze wariant przygotowania rozgrywki, tak zwany uciążliwe cztery koniczynki. Czyli znowu każdy gracz otrzymuje swoją planszę, że musi być mała biedronka w prawym dolnym rogu. Następnie nie losujemy czterech koniczynek za jednym zamachem, tylko po kolei wybieramy jedną koniczynkę i układamy na swoich polach. Czyli przykładowo pierwszy gracz dziewiętnastka, drugi gracz dziewiątka, więc on sobie ją da tutaj. Pierwszy gracz piątka, doda sobie ją może tutaj. Drugi gracz trzynastka, czyli nie losujemy od razu czterech koniczynek i układamy sobie je w rządku, tylko po prostu losujemy po kolei te nasze koniczynki, co może być oczywiście uciążliwe, bo może się okazać, że no źle ułożymy sobie te rozstawienie początkowe, o tak jak teraz na przykład wylosowałam trójkę i potem będziemy musieli się właśnie tych koniczynek w trakcie gry pozbywać. Czyli uciążliwe koniczynki polegają na tym właśnie, że nie losujemy od razu czterech koniczynek, żeby je ułożyć na tych polach startowych, tylko po kolei każdy gracz dociąga po jednej koniczynce, aż zapełnimy wszystkie cztery pola startowe.
W grze mamy jeszcze wariant Szczęśliwe Pola. I ta gra różni się tylko tym, że używamy planszy po drugiej stronie, która ma takie podkowy i ta żółta biedronka musi być w prawym dolnym rogu. Przygotowujemy rozgrywkę tak samo jak w normalnym wariancie oraz nasze pola przygotowujemy jak w normalnym wariancie. Różnica polega tylko na tym, że jeśli jakiś gracz wylosuje sobie koniczynkę, a następnie położy ją na tym polu, gdzie mamy właśnie podkowę i jest to ta sama liczba, czyli w tym przypadku 13, to możemy wykonać następną turę. I tylko tyle. Czyli możemy mieć tych tur pod rząd kilka. I na przykład teraz pierwszy gracz sobie właśnie wykonuje następną turę, bo położył trzynastkę na tym polu z podkową i sobie wybrał trójeczkę. I powiedzmy, że on teraz znowu tę trójeczkę da tutaj, czyli znowu na podkowie, a więc może wykonać znowu trzeci ruch pod rząd. No i powiedzmy, że on sobie jakiś tam ruch wykonuje i tym razem już to jest piętnastka, czyli znowu nam się poszczęściło i moglibyśmy tę piętnastkę dać tutaj. I wtedy byśmy wykonali dodatkową turę. Ale oczywiście nie musimy na siłę kłaść tych naszych liczb na podkowach, bo wtedy możemy mieć na przykład trudniejsze pole manewru, jeśli chodzi o układanie naszych liczb, żeby były w rosnącej kolejności zarówno w rzędzie, jak i kolumnie. Ale to jest tylko taki dodatkowy aspekt, że jak dajemy właśnie liczbę taką samą, jaka jest narysowana na planszy, to wtedy w bonusie, jako premia, możemy wykonać sobie następny ruch, czyli następną turę. Kolejny wariant gry został wymyślony przez Bruno Cathala. Do tej pory wszystkie warianty i samą grę wymyślił Michael Schacht. I Bruno Cathala wymyślił sobie, że grają sobie gracze normalnie tak jak zawsze, ale z tą różnicą, że jeśli uda im się położyć sąsiadująco tę samą liczbę po skosie, ale tylko po skosie, to wtedy może wykonać następną turę. Czyli przykładowo ja sobie położyłam tutaj piętnastkę i tutaj po skosie z inną piętnastką sąsiaduję, bo ten wariant nazywa się Dobre sąsiedztwo. Czyli teraz bym wykonała następną turę, bo udało mi się po skosie ułożyć piętnastkę. Teraz już mam dziewiątkę, a więc sobie ułożę ją tutaj gdzieś. Dziękuję za uwagę, a to była gra Niezły Numer.